Event wielkanocny z Case Drop EU. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Siemanko, z tej strony pRedator, a w dzisiejszym odcineczku polecimy sobie od 3 stówek do kołaczka Fire Serpenta. Jeśli wejdziecie w pierwszy link, który będziecie mieli w opisie, za darmo możecie sobie otworzyć jedną skrzyneczkę. No i co, na stronce cały czas macie trwający evencik wielkanocny, w tym do wygrania jest 30 tysięcy złotych. Nawet tutaj za setne miejsce macie takiego skaucika, także myślę, że git. No i co, za jajeczko macie tutaj na przykład takie zdrapki. Odkryjemy sobie ze dwie, mamy Famasa. Znowu Famasa, no i może jeszcze jedną. I Gloczka, także jest git. Ok, to sobie dźwięk wyłączymy. Później macie tutaj też za karty, w sensie za jajka karty z levelami. Ok, tutaj już nam nie starczy. Zostało nam jajek z 1162, także jeszcze na końcu macie koszyk skinów, że tak powiem. 1162, zobaczymy, co nam dzisiaj tutaj poleci. No i mamy Skara ze złoty 78, także myślę, że git. No i co, na początek może otworzymy sobie chatkę zajączka za 4 dyszki. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Ok, lecimy. No mamy tutaj Cortexa, zależy w jakim stanie. Wcześniej byłoby profit. To niestety dwie dyszki. Ja bym jeszcze raz spróbował tą chatkę zajączka. Może teraz nam odda, zobaczymy. Teraz mamy Uspika, Monster Mashup. 32,84, no tutaj już lepiej posypało, ok. 222 zł, także jeszcze papuszki i rozłączki sobie raz możemy walnąć, czemu by nie. Zobaczymy, co tutaj papuszki nam oddadzą. Ok, mamy emeczkę Dragon King, więc to jest proficik. 40 zł, ok. Tak jakbyśmy pomnożyli razy 2. Zostało nam dwie stówki, także no. Polećmy jajko pełne profitu. Zaryzykujmy. Zobaczymy, czy nam się opłaci to ryzyko, czy nie. Niestety mamy, dalej byłaby koska, ale mamy tutaj niestety emeczkę na Noir. 80 zł, ok. Zostało nam 5 dyszek. Także myślę, że jeszcze sobie na dół przejdziemy do skrzyneczek premium. A 5 dyszek sobie walnimy. A skrzyneczka fantazyjna 47, resztę dołożymy do finalnego upgrade'u. Praktycznie jak zawsze, zobaczymy, co tutaj nam odda skrzyneczka fantazyjna. Ok, tutaj też mamy emeczkę Neo Noir. 101 zł, ok, tutaj poleci proficik 54 zł, także jest git. Przechodzimy sobie z tym wszystkim na upgrader, no i spróbujemy zrobić tego Fire Serpenta. Jak na razie mamy jakieś małe szanse, także te skinki walnimy może na razy 5, na Uspika, Stainlessa, lewa strona. Stój. No nie stanie niestety, ok. Cortexa walnimy może na razy 2, no taki rewolwer, lewa strona również.
Doleci? Chyba doleciało, ok. Git, już mamy tutaj 35 zł. Monster Mashup na Cortexa, prawa strona. Ojej, oj, no tutaj niestety spaliło. Jest niefajnie. Rewolwer może dajmy na półtora. Emeczka Behind Justice może być, lewa strona. Ok, siedzi. Mamy już tutaj 46, 84, ok. Dragon Kinga walniemy sobie na razy 2. Na Maka Discoteca, lewa strona znowu. No tutaj już coś, że tak powiem, za mocno zakręciło, za mocno zakręciło. No i już teraz bym zrobił tak, że jak emeczkę stracimy, no to spróbujemy zrobić wtedy tego kaszka na małych procentach, prawa strona. Stój, no spaliło. No, także ciulowo, ciulowo, no. Z tego co wiem, kołaszek jest tam za jakieś 1000, właśnie tutaj około 700 zł. Zaraz z balansem z jakieś 11% będziemy mieli około. Tylko teraz za ile był ten kałaszek tam dokładnie? Tutaj mamy hydroponikę. Ok, mamy Fire Serpenta 1900. Ale ja bym może spróbował bardziej na Fire Serpenta w Battle Skircie. Gdzie my tu mamy tego kałaszka? Aha, bo my idziemy drożej. Dobra, no to walniemy w sumie do tego. 8% mamy tylko, jakby to się udało, to by był sztos totalny. Dokładamy cały balans, czyli 8 zł. Więc sobie tak po prostu, tu gdzieś będzie. Ok, złotówka, no i sobie strzałkami przelecimy do 8. 7,30 to jeszcze. 8,20, 8,94, dobra. No i widzowie 8,70%. No ja bym to dał na lewą stronę. Fast mod. Ja zamykam oczy. Naklikam. Kurde, no niestety nam spaliło. Także no, szkoda, szkoda. A więc do następnego odcineczka. Siemano.